Teraz, bąbelki, utrwalimy sobie to, czego dowiedzieliśmy się dzisiaj, wczoraj i przedwczoraj. Pierwszym naszym zadaniem będzie zadanie pierwsze na stronie 62 w ćwiczeniach do języka polskiego. Gdy będziecie gotowi, włączcie z powrotem film i będziemy mogli zaczynać. W zadaniu pierwszym mamy przeczytać i połączyć te wyrazy. Na razie nie patrzymy się na dalszą część tego zadania. Będziemy wykonywać to, co mamy tutaj. Przeczytajmy sobie najpierw wszystkie wyrazy. Jeżeli tempo będzie dla Was zbyt szybkie, zatrzymujcie się po każdym wyrazie i czytajcie, dobrze? Proszę, pierwszy wyraz. Szmaciana. Drugi wyraz. Piękne. Trzeci wyraz. Głośne. Kolejny wyraz. Zdolna. Następny. Oklaski. Dalej. Kukiełka. Aktorka. Dekoracje. Teraz musimy połączyć te wyrazy w pary tak, żeby powstało coś, co ma sens. Na przykład nie możemy połączyć wyrazów głośna aktorka, ponieważ takie stwierdzenie nie ma żadnego sensu. Gdy połączycie już wszystkie wyrazy, to bardzo proszę, włączcie z powrotem film. Zrobione? Świetnie. Z czym połączyliście wyraz szmaciana?
Szmaciana kukiełka. Piękne dekoracje. Głośne oklaski. Zdolna aktorka. Powstały nam cztery pary wyrazów. Szmaciana kukiełka, piękne dekoracje, głośne oklaski oraz zdolna aktorka. Teraz, wybierając spośród tych stwierdzeń, które zbudowaliśmy sami, trzeba uzupełnić zdania. Przeczytajmy je sobie. Pierwsze zdanie. Hance podobała się i tu musimy uzupełnić którymś stwierdzeniem stąd. Drugie zdanie. Beacie podobały się i znowu musimy wybrać coś z tego, co przed chwileczką zbudowaliśmy. Podpowiem Wam, żebyście czytali ze zrozumieniem i trochę pogłówkowali, bo to zadanie nie jest wcale takie proste, jak się wydaje. Trzymam za Was kciuki i powodzenia! Zrobione smerfy? No to sprawdzamy. Pierwsze zdanie możemy uzupełnić na dwa sposoby i oba są prawidłowe. Może to być albo Hance spodobała się szmaciana kukiełka, Hance podobała się szmaciana kukiełka, to jest pierwsza opcja, a druga opcja to Hance podobała się zdolna aktorka. Zauważcie, że tylko dwie opcje są prawidłowe. Nie możemy wybrać żadnej innej pary, bo jak brzmiałoby zdanie Hance podobała się piękne dekoracje? Nie pasuje. Lub Hance podobała się głośne oklaski. Też nie pasuje. Drugie zdanie również możemy uzupełnić na dwa sposoby. Beacie podobały się piękne dekoracje.
Lub Beacie podobały się głośne oklaski. Nic więcej tu nie pasuje. Jeżeli ktoś ma błędy, to szybciutko gumuje i poprawia. A my idziemy tip-topami do zadania drugiego. W zadaniu drugim musimy zastąpić, kto mi przypomni, co to jest? Marionetki ci pisane przez CI, a żabki, które są pacynkami, zastąpić ci z kreską. Czyli tutaj zamiast tego, jak będziecie przepisywać pod spodem w liniach, piszemy CI, CI, ci z kreseczką. Nie pokażę Wam, jak prawidłowo rozwiązać to zadanie. Liczę, że zobaczę same prawidłowe odpowiedzi na zdjęciach, które prześlecie Wy, Wasi rodzice lub rodzeństwo. Bierzcie się do pracy, a my widzimy się jeszcze na jakiejś lekcji, ale na razie nie zdradzę. Ciii.